Well, it's
Siemanko, z tej strony mister VPandzix, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj y, składaliśmy tutaj oto właśnie taki zestaw. Y, jeszcze do niego były dwa pachołki, y, jednak ja go już wcześniej złożyłem, a teraz y, nie będzie instrukcja. Y, zawsze chowam do szafeczki, ale jej nie znalazłem. Y, I parę części mu brakuje, natomiast właśnie o tutaj takiego jednego klocka, ale no, i dwóch pachołków. Ale tak to ten zestaw właśnie ma jednego ludzika, posiada takie właśnie autko, bardzo fajne jeździ, można pokazać, ale chyba auto wiadomo, że jest do jeżdżenia. Mamy do tego chyba również kajdanki, o ile się nie mylę, albo same pachołki. Już nie pamiętam, ale przejdźmy tak do oceny zestawu. Zestaw oceniam dziesięć na dziesięć. Nie wiem dlaczego, ale coś w nim takiego jest właśnie. Takie autka po prostu są piękne. Yy, oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem na moim kanale oraz łapeczkę w górę, napisz w komentarzu, czy takie coś Ci się podobało, czy nie. A już się z Tobą żegnam i życzę Ci miłego dnia. Cześć.